Siemaneczko, siemaneczko. <clears throat> Lecimy do kolejnego live'a. Lifehacka, sekretu. To zwał, tak zwał, tak zwał. Kolejny sekrecik jest w tym oto strasznym domu. Tutaj w tym strasznym domu. Wchodzicie sobie na sam dół. Halo. I tutaj w tym domu y, musicie bawczyć się jeszcze przebranie. Hmm. Jak sobie wejdziecie, nie wiem, czy w ogóle to zadziała, ale tak jak czasami jest, że po prostu nie ma, to sobie kliknijcie w ten nagrobek. O, i macie trumnę. Jest. I będziecie mieli takiego krampecika. To jest słodki dla mnie. Może jest, albo nie, bo mi jest jeszcze. Słyszałam jeszcze coś takiego, że ponoć znika. Nie znika. Sprawdzimy potem, jak będziemy wchodzili z tego domku. Tutaj jest taki, nie wiem czemu, ale mi to przypomina dom Wednesday. Pierwszy sekrecik, w tym drugi sekrecik. W tym domku jest tutaj taki, klikniecie na tego lwa, głowę. Tu macie przepis, klikacie go, no i otwiera wam się tutaj. Tutaj macie taki list, coś takiego. To będzie nam w dalszym rozdziale potrzebne, a bierzecie sobie, tu macie obraz. Um, w ogóle sobie bierzecie wszystkie obrazy, bo ja nie wiem, który to będzie potrzebny. Mhm. Do kolejnemu sekrecik, widzicie, będą wszystkie obrazy. Możecie jeszcze sobie obejrzeć ten film, a potem dopiero zobaczyć, jakie będą potrzebne obrazy. Bierzecie sobie te obrazy i musicie dobrze je poukładać. O, ja się za pan troszeczkę, czy macie mieli dobrze. Okej. I źle. Czyli tego obrazu nie trzeba ani... O, tutaj jest taki obraz. I ten obrazek.
Otwiera wam się jakby no, ta zapadnia. I tutaj macie, y, to jest creepy, okej? Jak ktoś chce się to nie patrzcie. Tutaj macie niespotykane ciało jakieś. No i proszę bardzo, dlatego właśnie przyda wam się ta odpowiedź, podpowiedź. Roślinka. Mhm. I tak. Możecie tu dać tepa. Hop. I możliwe, że jak tutaj są te dwa, no to, to daje ci. Więc trzeba to przewidzieć, to jest trochę ciężkie. Świnka. Jak ktoś ma problemy z sercem, lepiej tego nie robić. Takie, takie ostrzeżenie. I teraz wam się to otworzy. Wow. I musicie sobie wziąć jakiegoś trybka. O, moją postać sobie założymy. I gdy założycie tę maskę, stajecie się zieleni. Gdy cokolwiek weźmiecie, to się zamienia w zielone coś. Gdy mnie ktoś chata, zamieni się w zielone. Gdyby... Nie chciałam tego grać. Mm. Ja zaraz ten, ale po prostu możecie sobie to kliknąć i będzie wszystko ok. Ale gdy rozciągniecie, to jest wszystko ok. Ja to wolę sobie schować, podziękuję z tym. To jest taki właśnie kolejny sekrecik. Ja zmęczyłam się. Lecimy do możliwe przedostatniego sekreciku. Jeśli będziecie chcieli kolejną część, zostawcie e, pod tym filmem dziesięć łapeczek w górę. Przesadziłam? Cały czas siedzą e, sekrecikami. Następny, przed, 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 przedostatni sekrecik jest. Musicie sobie zabudować taką niby chałupę, raczej nie chałupę, ale raczej park. No dobra, zrobię, e, to nie będzie raczej parkiem. Jeszcze przed przedostatnim. Zrobię dla was specjalnie. Wchodzicie sobie do tego parku. No, halo, sekrecik. Gdy sobie wejdziecie tak do tego parku, to w tym oto miejscu jest sekrecik, albo raczej nie, taki, no taki mały sekrecik. Wystarczy, że po prostu klikniecie i macie tam łódeczkę, ale ja myślę, że ta łódeczka jest czymś bardziej zmieszana. Nie wiem, czy to jest, nie wydaje mi się, że to jest po prostu taki Sekrecik, że o, tu jest łódka. Nie, myślę, że to jest coś podejrzana. Wiem, może jestem za bardzo creepy, ale co, ale ja mam małą nadzieję, że mi za to tego filmu nie zbanują, że to powiedziałam, ale może jestem dziwna, ale ja mam wrażenie, że to jest łódka jakiegoś dziecka, które tu zatonęło, nic nie słyszeliście i idziemy się do ostatniego sekretu. Następny sekrecik będzie tutaj
I sobie budujecie tą chałupę.
I już na samym początku, tutaj, gdy to sobie otworzycie, to już widać, że coś tutaj źle, że coś tutaj nie. Wskazuje nam, że potrzebny jest księżyc. Księżyc jest zamknięty księżyc. Potrzebny jest konewka i jakieś kwiaty, ale jakie? Na początku bierzecie sobie konewkę i kwiat. Kwiat to jest, możliwe, że to jest akurat. I to jest otoczony kwiatkami. Widać może łóżko? Widać? Nie. To sobie go podlejecie. To proszę bardzo. No i się świeci. Ma światełko. Ale gdy już sobie praktycznie będzie jasno, to już się nie świeci. Ale gdy będzie ciemno, to się zaczyna świecić. Ładnie, nie? I ostatni sekrecik jest taki, że sobie, że zaraz sobie sobie na planu. Ehem, weźmiecie, gdy macie takie grzeczne dziecko, to sobie weźmiecie, to dziecko chce wam zrobić pranka. Jak zrobić, żeby dziecko skakało na łóżku pod tobą? Bierzecie sobie na przykład to łóżko. No i oczywiście, jak chcecie, żeby skakało, no to przecież normalnie na łóżku nie będzie skakał. Więc oczywiste to jest, że trzeba sobie wziąć yy, trampolinę. A tu, dobra, już wiem. Yy, trampolina, oczywiście trampolina jest tutaj. Pójdzie gdzie indziej. Dajecie sobie tę trampolinę pod łóżko, znaczy nie załóż, pod... Nieważne. Bierzecie sobie jakiegoś dzieciaka. Jeszcze raz. Ej, czemu mi dzieciak lewituje? O, okej.
Dobra, jednak się tak nie da. Trzeba najpierw dzieciaka dać tu. I teraz dopiero dać łóżko. No i pięknie. No i widzicie, teraz um, matka przychodzi zdenerwowana, bo gówniak skacze na łóżku, woła ojca, żeby przyszedł z pasem. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Jeśli chcecie drugą część sekretów Toca Boca, zostawcie siedem łapeczek w górę. Może dobijecie dziesięć, to będę bardzo zadowolona. Ciekawe, co tam robi kokosek.
Jeśli Wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. No to bajo!